Kiedy wszyscy siedzieliśmy zamknięci w domach, wzięłaś udział w też wyjątkowym projekcie, równie spektakularnym. Czy uważasz, że ten czas pandemii uświadomił nam to, że artyści są jeszcze potrzebni i wciąż potrzebni?
Wiesz, z jednej strony tak, a z drugiej strony pokazał, że później jak przychodzi co do czego, to są na końcu układu pokarmowego. <laughs> No tak, no bo z jednej strony mieliśmy taką sytuację, że podczas pandemii każdy z nas ratował się kulturą, sztuką, literaturą. Mieliśmy szansę obejrzeć więcej filmów po to, żeby wejść w inny świat, posłuchać muzyki, po to, żeby wybrać się w jakąś podróż, żeby zmienić sobie nastrój, poczytać. A później jak się okazało, że już życie i nasza gospodarka musi wrócić do jakiejś tam w miarę normalności, to okazało się, że artyści byli ostatnimi, o których się tutaj pomyślało. Więc mam takie poczucie troszeczkę takiego zgrzytu.